Siema, gramy w Isaaczka. Poprzednie podejście było zajebiste, nie ten save. Nie ten save. I dziś gramy kim? Edenem. I zobaczymy, co będzie. Eee, od biedy. Git Tearsy, damage, o dziwo dobry. Eee, eee, a, a, nie. Dużo kamieni teraz będzie kupami. W końcu się udało to powiedzieć, po trzecim razie. Dobra, idziemy na katedrę i na Angel Room pójdziemy dzisiaj. Będzie taki jackpot, jeśli tu bomba wypadnie. No to nie ma jackpota. Purity, bardzo dobry item. Ale speed upa. No i elegancko, tak trudne było. O, jeszcze te tęczowe kupony. One robią tak, że jak one zdechną, to ja się też leczę. A nie, serca z nich wypadają. Aha. Heh, <laughs> fajnie poleciał, debil. Soul, spoko, dużo soul heartów. Dwa. O, bez... No! Czwarty best friend! O, nice. Black Heart, kurde. Book of Revelation. O nie. Jeśli to, jeśli to działa tak, jak zwykły item i dostanę Pestilence'a, to się wkurzę. Beer Five. Spoko, to są trzy itemy. Mutant Spider, oczywiście. Skullbaga biorę, Soul Hearta biorę. Elegancko. Jak ja mam Pascal Candle, to Mutant Spider jest W. No jest Pestilence, no kurde, no. Użyteczny. Best friend osrany! O, planetarium. Serio? Dobra, Terra czy Capricorn teraz? Nie, Capricorna wolę szczerze. Ała! I chuj, speed up. Tragiczne itemy. Kurde, nie! No i nie mam itemu! O! Ha, już szybko dało. Speed, naprawdę? Dobra, <laughs> jaki ja mam speed. Teraz zobaczyłem. Wirusa daj, proszę. Dziękuję. Angel Room chociaż daj za to poświęcenie. Hash? Nie, za późno. Deviroom naprawdę! O, ale z jakimi itemami? Jeden z darmo. No. Ten gorszy. No, dziękuję. Katedra. No. I Tears Up, dziękuję. No to tak jakby Shuina mamy. Dziękuję. O, bardzo dobry item. Ouroboros Worm. O kurde, zobaczmy. No mocne, mocne. Nie powiem, że nie. Ouroboros Worm ma fajne synergie czasem. Czasem oczywiście. W większości przypadków są tragiczne. O, ale na takim pokoju to, to jak dobrze działa. Lepiej niż bez. Leży. No kurde i naprawdę jeszcze obrywałem na sam koniec, jak powiedziałem, że leży. Ja pierdzielę, no. I'm Drowsy i Sol, no panie. Nieśmiertelny dosłownie. Scho- Ale facepalma w se walnął. Dobra, tego Lil Gibsona powinien używać też trochę chyba. Może to coś da. Leży. Nie chcę jednak Voida.
No i nie ma. Podejście się udało, ale było tragiczne, jak mówię dosłownie szczerze. To było tragiczne podejście. I nie wiem właśnie, jakim cudem się szczerze udało. Ale dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji tego przepięknego, bardzo regularnego kanału i do usłyszenia kiedy indziej. Nara.